Witajcie! Przedstawiamy Zatokę Czarnosercego, pole bitewne w Heroes of the Storm. Zatoka Czarnosercego to mapa z trzema alejami. Na środku znajduje się zacumowany statek widmo kapitana piratów Czarnosercego. Zadaniem obu drużyn jest skłonienie go do ostrzelania z dział okrętowych fortyfikacji przeciwnika. Każda z drużyn może kupić usługi Czarnosercego, zbierając i przekazując mu złote dublony, które można znaleźć na całym polu bitwy. Dublony można znaleźć w skrzyniach ze skarbami oraz w obozach najemników, albo zdobywać, zabijając bohaterów, którzy niosą zebrane monety. Kiedy zgromadzicie wystarczająco dużo dublonów, przekażcie je Czarnosercemu, żeby zobaczyć z dziką satysfakcją, jak jego statek widmo zasypuje drużynę przeciwnika gradem płonących kul armatnich. W Zatoce Czarnosercego najważniejsze są widoczność na mapie i pozostawanie w ciągłym ruchu. Trzeba obserwować przeciwnika i przewidywać jego posunięcia. Bez względu na to, czy wróg gromadzi dublony, idzie przekazać je Czarnosercemu, zajmuje obozy najemników, czy też atakuje waszą bazę, przewagę można zdobyć tylko dzięki uważnemu śledzeniu ruchów drużyny przeciwnej. Co przechyli szalę zwycięstwa na waszą stronę w Zatoce Czarnosercego? Chciwość czy wytrwałość? Odwiedźcie Nexus i przekonajcie się sami.